Cześć, w tym filmie chciałbym pokazać Ci, jak szybko zamienić prowadzone ekspresje. Gdy dodajesz ekspresję do dokumentu, to w oknie dialogowym Wybór ekspresji w prawym górnym rogu znajdziesz albo cyfrę, albo literę. Oznacza to skrót do metanarzędzia i będziemy posługiwać się właśnie tymi skrótami. Spójrz na oznaczenie forte fortissimo. W prawym górnym rogu jest cyfra trzy, czyli nasz skrót metanarzędzia, którym będziemy się posługiwać. Dodatkowo w mojej partyturze chciałem zmienić inne oznaczenie na mezzoforte, a mezzoforte, jak tutaj widzisz, ma skrót pięć. Muszę również zmienić kolejne oznaczenie na piano, a piano w prawym górnym rogu ma skrót cyfra siedem. Przejdźmy teraz do partytury. Wybierz narzędzie ekspresje, klikając ikonkę ekspresji. Zobacz, na wpisanych ekspresjach pojawiły się uchwyty. Kliknij uchwyt ekspresji, który chcesz zmienić. Jeśli chcesz zaznaczyć więcej ekspresji, to wciśnij lewy przycisk myszki i przeciągnij, aby zaznaczyć więcej oznaczeń. Możesz również skorzystać z skrótu kontrol A lub Command A na Macu, aby zaznaczyć wszystkie ekspresje w dokumencie. Zaznaczone uchwyty zostaną podświetlone na fioletowo. Teraz, jak masz zaznaczoną ekspresję, wciśnij szybko dwukrotnie klawisz pięć, aby zmienić nasze oznaczenie na mezzoforte. Super proste, nie? Teraz zamienimy forte fortissimo na piano. Zaznacz uchwyt kolejnego oznaczenia ekspresji i wciśnij dwukrotnie klawisz siedem. Proste. Chcesz jeszcze poćwiczyć? Tutaj masz podstawową tabelę skrótów. Zapamiętaj te, z których najczęściej korzystasz i przyspiesz swoją pracę w Finale. Jeśli chcesz dowiedzieć się innych ciekawych rzeczy o Finale, subskrybuj mój kanał.